Tylu ważnych ludzi. I zawsze ktoś, kto przedstawia, każdy z Państwa, czy prawie każdy z Państwa przedstawiał gości przychodzących i zawsze sobie myślał.
Więc panie dyrektorze, proszę powiedzieć, co to za akredytacja, to co to za dokument, który dzisiaj odbieracie?
Tak, jest to tajemnicze słowo, natomiast z punktu widzenia dyrektora szpitala czy prezesa Zakładu Opieki Zdrowotnej jest to najwyższy certyfikat jakościowy nadawany przez Ministerstwo Zdrowia. Oznacza to, że jesteśmy w stanie wykorzystywać najnowsze osiągnięcia techniki, zarówno w diagnostyce, jak i w pozostałych elementach leczenia pacjenta, a więc na sali operacyjnej, w dokumentowaniu tego pobytu, w bezpieczeństwie pobytu w szpitalu. No i oczywiście to pozwoli nam w pełni wykorzystać te zakupy inwestycyjne, które miały miejsce od dwa tysiące ósmego roku, czyli związane z pozyskiwaniem potężnych środków unijnych. Przypomnę, że na kwotę ostateczną dziewięćdziesięciu milionów złotych. No i to, czego nam brakuje w tej chwili, to pieniędzy na to, żeby zarówno skrócić czas oczekiwania na leczenie, jak i na pełne wykorzystywanie tego, co mamy w szpitalu.
Żeby dostać ten dokument akredytacyjny, musieliście spełnić pewien, pewien szereg warunków i przejść szereg kontroli. Jak długo trwała cała procedura?
Procedurę pozyskiwania jakości rozpoczęliśmy w dwa tysiące siódmym roku i było to przygotowanie do certyfikacji I S O. To była prostsza procedura i mająca charakter bardziej ogólny, natomiast procedura akredytacyjna jest znacznie bardziej skomplikowana i yy, ta poprzednia certyfikacja była dla nas pewnym poligonem doświadczalnym. Dosłownie cały szpital został przetrząśnięty, jeśli chodzi o warunki, które my stwarzamy zarówno pobytowi, jak i procesowi leczniczemu chorego człowieka. To wszystko po wielu audytach, ocenach, kontrolach, poprawkach i po przewidywaniu nawet najtrudniejszych problemów, z którymi spotkamy się w czasie ostatecznego procesu zakończenia akredytacji, udało się spełnić i wiosną tego roku zakończyliśmy przygotowania, przystąpiliśmy do aktu ostatecznego i tą certyfikację akredytacyjną dzisiaj odbieramy z Ministerstwa Zdrowia.
Co to oznacza dla pacjentów?
Dla pacjenta oznacza to, że znajdując się w tym szpitalu, będzie mógł korzystać z poziomu usług, który jest gwarantowany w szpitalnictwie ogólnopolskim, a coraz częściej w szpitalnictwie europejskim i światowym.
Po prostu w szpitalu, który posiada akredytację, nie można odbiegać od standardu proceduralnego, który wyznacza najnowocześniejszy sposób postępowania leczniczego, gwarantujący, gwarantującego bezpieczeństwo przebiegu procesu leczniczego. To oczywiście również przekłada się na profilaktykę, na wczesne wykrywanie chorób i wkraczanie w proces chorobowy w momencie, kiedy skuteczność leczenia jest najwyższa. I do takiego postępowania dzięki tym procesom akredytacyjnym jesteśmy przygotowani.
Trwałość jest sześć lat gwarantowana. Przy odpowiedniej konserwacji <laughs> będzie chyba dłużej służyła.